E, witam w kolejnym filmiku, takim bardzo króciutkim, już nie będę taka okropna. E, pokrótce wspomniałam o tym filmiku z ulubieńcami miesiąca, ale oczywiście jak zamieszczę dużo filmików, to też nie jest powiedziane, że jakiś wierny widz akurat uda mu się wszystko naraz obejrzeć, więc żeby nikt nie był stratny, to osobna informacja w osobnym filmiku. Jeżeli kogoś interesują kosmetyki mineralne, to świetna promocja, bo z kodem, który podam w opisie, tak samo link też do sklepu podam w opisie, jest minus siedemdziesiąt procent na kosmetyki mineralne, podkłady, pudry, róże, bronzery, cienie i tak dalej. I to wychodzą, wychodzą naprawdę fajne ceny, typu osiem dziewięć złotych za cień, czy też, nie wiem, dziesięć, jedenaście, coś w stylu za róż, czy za hmm, chyba pudry tak mniej więcej też podobnie, za bronzery, jest dużo różnych fajnych korektorów naturalnych, właśnie takich mineralnych, więc myślę, że naprawdę warto. To też jest fajne, że nawet jeżeli ktoś nie jest typowo za używaniem kosmetyków mineralnych, bo podkłady mu się nie sprawdzają, nie wiem, na przykład aplikacje i tak dalej, zawsze można, nie wiem, puder y, wybrać mineralny, czy też róż, bronzer, zawsze jakaś po prostu y, jakiś fragment naszej kolorówki takiej na, na twarz po prostu będzie y, w tą dobrą stronę. Ja owszem, mam bardzo dużo kosmetyków mineralnych z Clare Minerals, całe, całe pudełko różnych rzeczy. Y, mam też dużo różnych próbek od jednej z Witeka, natomiast y, no tutaj jest taka okazja, że myślę, że naprawdę warto spróbować. Y, tam wiem, że są chyba, y, jeszcze przynajmniej dzisiaj, jak właśnie dowiedziałam się o tej promocji, to właśnie widziałam, były dwie pomadki, dużo różnych róży, bronzerów, dużo różnych cieni, bardzo fajnie widziałam zielony cień, więc korektory różne fajne, zależnie od zastosowania, o różnym zabarwieniu, więc fajna okazja, bo to naprawdę fajne ceny. Mam nadzieję, że ten sklep nie likwiduje się, tylko po prostu to jest taka akcja sprzedażowa. Zawsze można wypróbować ten sposób produkty. Tam są takie też zestawy. Na przykład jest zestaw matujący, taki właśnie, że tam jest chyba róż, puder, coś tam, korektor i coś tam, coś tam. Taki zestaw czterech produktów i to wychodzi normalna cena chyba dwadzieścia parę. To taki mikrozestaw i siedemdziesiąt procent, czyli no <sighs> dziewięć złotych. No po prostu naprawdę śmieszne ceny wychodzą i myślę, że warto spróbować. Wszystkie informacje będą w opisie. To tyle, to będzie w ramach cyklu yy, takie właśnie okazje perfumowe, kosmetyczne. A propos okazji perfumowych, to informuję, że w Galilu jest już zaczęła się sprzedaż perfumowa, ale moim <laughs> zdaniem yy, nie postaraj się, nie ma nic ciekawego, w sensie no, standardowo podobne marki, podobne przeceny, dodatkowo super zabiegi typu przecena yy, Fuegi trzydziestomililitrowych flakoników, które normalnie kosztują niecałe trzysta, to przecena z czterystu osiemdziesięciu na niecałe trzysta, gdzie wcześniej nie by, były normalnie ceny trzysta, więc no nie wiem, na czym to polega, czy to jest jakiś błąd, czy nie błąd, już napisałam, ale jak wiadomo, Galilu po prostu ma, yy, no nie oszukujmy się, w ogóle olewa maile, no po prostu to jest ich standard, nie wiem w ogóle, po co jest opcja pisania tych maili, no ale yy, jak zadzwonię, to oczywiście wszystko się dowiem i no ale temat ich nieodpisywania ma temat tabu. To tyle, jeżeli chodzi o takie właśnie dwie promocje. Ja bardziej zachęcam do tej z kosmetykami mineralnymi. Myślę, że no niesamowita okazja, bo nawet jak kupowałam na wyprzedaży te z Clare Minerals, to nie były aż takie po prostu akcje promocyjne. Myślę, że zawsze można sobie e, pobawić się taki eksperyment z kosmetykami mineralnymi. E, Nie będzie to aż taka duża kwota po prostu. Dziękuję za uwagę.